Festiwal Aktywności Sołectw, ten właśnie jedenasty, tak jak widzimy na scenie, jedenasta edycja Festiwalu Aktywności Sołectw miał się odbyć w dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące dwudziestym roku. Ale z uwagi na warunki, jakie panowały, pandemia, to wydarzenie odbywa się dopiero dzisiaj. Ale miejsce, które, które jest, w którym świętujemy to wydarzenie, nie jest przypadkowe, dlatego że to właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku dziesiąty jubileuszowy Festiwal Aktywności Sołectw wygrało sołectwo gminy Serock. Było to sołectwo Dębe. I dlatego gmina Serock miała, zgodnie z naszymi zwyczajami i statutem, pierwszeństwo w organizacji tego wydarzenia. Jest to jedenasta edycja naszego Festiwalu Aktywności Społecznej i Kulturalnej Sołectw i muszę przyznać, że wyjątkowo udana. Po dwuletnim okresie, który był spowodowany, znaczy przerwy spowodowanej pandemią, no myślę, że była potrzebna taka impreza, taka, takie, takie wydarzenie jak to dzisiejsze. Pogoda nam tym bardziej sprzyja, bo jest bardzo ładna. No i publiczność, czyli bardzo dużo ludzi przybyło, publiczności mamy bardzo, bardzo dużo. No i widzę uśmiech i zadowolenie na twarzy, czyli chyba impreza podoba się ludziom. I myślę, że sołectwa, które rywalizują tutaj w konkurencjach festiwalowych, yy, że te sołectwa też są zadowolone, bo rzeczywiście zrobiły dużo wysiłku, żeby to przygotować dobrze. No i mają się czym pochwalić. Rzeczywiście mają się czym pochwalić.
To już, proszę bardzo. Raz flaszki poprosimy.
Ile to było lat temu? Kupujemy, tak? siedemdziesiąty piąty.
Bardzo wygodne auto.
Tak.
Jakby coś, to...
Rocznik siedemdziesiąty piąty to ile?
Tak jest.
pięćdziesiąt lat temu.
Pan starosta Sylwester Sokolnicki daje nagrody. Proszę Państwa, też torby pełne różnych miłych rzeczy. Nikt nie chce nam zdradzić, co w tych torbach, trudno. Tajemnice są tajemnicami. Na pewno są to rzeczy godne rangi tej uroczystości.
Święto Dziękczynienia, znane w Serocku jako Święto Darów Ziemi, w tym roku połączone jest z jedenastym Festiwalem Sołectw. Cieszymy się, że po dwóch latach ten festiwal został reaktywowany. Dziękujemy za zaangażowanie wszystkim sołtysom, kołom gospodyń wiejskich i wszystkim tym, którzy się tu dzisiaj prezentują.
Zaliczane są tylko śliwki, które zostaną wrzucone bezpośrednio do wiadra. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop!
Festiwal Sołectw tradycyjnie daje okazję do tego, żeby spotkać się w gronie kilku gmin, żeby zaprezentować to, co najciekawsze, najlepsze w sołectwach. Element rywalizacji schodzi na plan dalszy, chociaż też jest istotny.
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
Mottem dzisiejszego wydarzenia jest współpraca. Oby towarzyszyła nam we wszystkich działaniach i zamierzeniach, tak dzisiaj, jak i w kolejnych odsłonach tego ciekawego i pożądanego z punktu widzenia mieszkańców poszczególnych sołectw wydarzenia.
Dyplom Ministerstwa Rolnictwa w kategorii Rady Ministrów, Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii Smaki Kuchnia Regionalna dla sołectwa Mokre. Dobrze? Tak. Powiat Wyszkowski, dyplom Mokre w kategorii smaki oraz nagroda rzeczowa. Uwaga, w wysokości trzech tysięcy złotych ufundowana przez starostę Wyszkowskiego za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii bardzo ważnej prezentacja stoiska dla sołectwa Rajszew. No tak. Henryk Kowalczyk, podpisane Wola Kiełpińska, trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. Za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii zawody sprawnościowe dla sołectwa, to za poprze, dla sołectwa Nowe Wypychy. Ta, zawody sprawnościowe. No i proszę Państwa, dyplom i nagroda o wartości trzech tysięcy złotych przez starostę Legionowskiego. Nagroda uznania, nagroda publiczności oraz nagroda rzeczowa w wysokości tysiąca złotych. Festiwal Aktywności organizowany przez lokalną grupę Zalew Zegrzyńskich. A dla Kałuszyna! Kałuszyn, nagroda publiczności, proszę Państwa.
Bardzo proszę go.
Że tak się wyrażę brutalnie, najbardziej demokratyczny bezpośrednio, w bezpośrednich demokratycznych wyborach. Tak was kochają, tak was oceniają, tak was lubią. Także, proszę Państwa, wielkie uznanie i dyplom dla sołectwa, uwaga! Nowe Wypychy! Za otrzymanie największej liczby punktów we wszystkich kategoriach konkursowych. Ale to jest totalne zwycięstwo, proszę Państwa. Grande finale. Dyplom, a wręczy ten dyplom zaraz.
Puchar ministra wręcza przedstawiciel ministra.
Tak jest, tak ma być. I to jest decyzja nieodwołalna, jednoznaczna. Wręczenie, podziękowanie kosz. Ko